Cześć, witajcie, z tej strony MrIgorroGaming jeden, a dzisiaj ze mną jest...
Maciek sto dziewięćdziesiąt siedem.
No a któż by inny?
Dobra, a to jest ogólnie już czwarte z pola walki. Yy, jak, wi jak <laughs> słyszycie właśnie ze mną jest... Jeszcze raz powiedz, bo nie pamiętam twojego niku.
MrIgorroGaming jeden. O, już cię zabili, widzę.
Mister Igoro.
<laughs>
Nie, nie, jeszcze nie. Szajse, dobra, teraz tak.
Nie?
Eee, no i co? Eee, to jest ogólnie gorączka. My jesteśmy e, armią rosyjską.
Aż mi zimno.
Mm, to jest, kurczę... Mm, je, tak, to jest gorączka na mapie, której już nazwy nie pamiętam.
Ruskie partyzanty.
Jezu, ja w ogóle z tej gry nic nie pamiętam.
No. A jakby co?
Więc jeżeli będę lamił, sorry.
A ja będę lamił z, razem z nim. O, widzę wroga. Jej. Zabijesz go?
Tak.
Aha, spoko. Gdzie ty jesteś, człowieku? O, dobra, już cię widzę. Y, jakby co, nie masz pełnego H P.
Bez skojarzeń.
Czekaj, tylko do mnie strzelaj, bo to hardcore.
Przede wszystkim w ogóle tutaj nie można strzelać do swoich, bo się ujemne punkty dostaje. No cóż.
No, no. To znaczy możesz strzelać, tylko wiesz, potem ujemny punkt. I ja pierdzielę. Weź mnie zreanimuj.
Nie, bo snajper mnie zabił.
<laughs> Czekaj, może kogo by tu wziąć? Mechanika? Zwiadowcę? Nie no. Widzę, że na mechaniku Skarl ma te staty co dziewięć A dziewięć jeden.
Dobra, żyjemy. Kurde, nie żyjemy.
<laughs> Trzeba na latarnię morską. Dobra, ja idę się zrespić na latarni morskiej. O kurde. Dobra, u mnie na... póki co jest bezpiecznie.
Tak, ja sobie wezmę zwiat, jeżeli mi pozwolą. Okej.
O kurde. O kurde, o kurde.
Szajse. Ej, kurde.
No, epickość. Widziałem, jak umierasz.
Widział moją śmierć.
Haha. Ile mam punktów? Jej, pięć. I co my mamy takie słabe pingi?
Nie wiem, ja ogólnie mam pingi zrypane, bo... Yy... Tylko czekaj, bo tu ogarnąć trzeba, bo kurczę, jest nalot.
Ja właśnie idę bronić A. Czy nie no? Na co? Ja idę bronić A. Zrespi się u mnie jako me... Kurwa.
Yes!
Co?
Nie, obroniliśmy punkt.
B, B, B.
No nie.
A tak w ogóle u mnie to jest trzeci odcinek Battlefielda. Bad Company dwa.
To jest Battlefield.
Oj tam, oj tam, to są szczegóły.
Dobra, bynajmniej nie mówisz jak Klocuch. Battlefield.
Nie, Battlefield.
No.
Mój kolega to mówi Battlefield.
Szajse, szajse, szajse. Zabili mnie. No ja sobie teraz popykam snajperem, widzę, tutaj nie ma ograniczeń. Mm, ale powiem ci, mnie tutaj kilka rzeczy wkurza co do Battlefielda trzeciego, Battlefielda trzeciego, że mm, jednak zlikwidowali kilka rzeczy, mm,
No. O, oberwałem ze snajperki.
które fajne były na przykład co do mm, Bad Company dwa. E, na przykład słuchaj, mm, jak masz minimapkę, kiedy ogólnie nie żyjesz i chcesz się zrespawnować, e, to możesz normalnie na minimapkę kliknąć i e, wybrać sobie miejsce, czy na przykład kliknąć na twojego ziomka z drużyny e, i gdzie wtedy jesteś.
Aha. No. No, no, no. O kurde, widzę gościa. Odrypałeś go?
Nie.
Kurde, ja tu medyk. Po co ja przeładowuję mi, powiedz? I właśnie chciałem wam powiedzieć, że Maciek to jest szaman.
Przyzwyczajenie.
On normalnie jest burza u mnie, ja, on do mnie dzwoni, kurde, burza przestaje.
Zabili mnie.
A, to mnie też. Hmm.
Świetnie, wysadzili nam jeden punkt.
No, po prostu zarypiście.
No, dokładnie.
O, fuck, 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 fuck. Ja biegnę i cię osłaniam.
Fop, fop.
Masz apteczkę. O, zdechłem, weź podnieś mój zestaw. Nie, tam, nie podnoś. A ty też już. O, super. Wszyscy zdychają. Ej, jaką lepiej sobie wziąć broń? R K M czy M dwieście czterdzieści dziewięć?
Nie, ee, nie wiem. <laughs>
Widzę, że R K M ma większe staty, to raczej chyba R K M ma. To jest trup. O, dobra. O kurde. Zginąłeś?
Tak. Dziękuję.
Nie ma za co.
I właśnie to też głupie jest, bo mm, w Battlefieldzie trzecim nie pokazuje ci, kto ci reanimuje.
A tu pokazuję, nie?
Tak.
No, reanimo... O kurde, tego trzeba. O, zdjęli mnie. O, dzięki Maciek, dzięki ci Boże.
A to byłeś ty?
No.
O lol.
O, czekaj, co to jest za broń? Sniper Magnum? To, tak, to jest Magnum, co nie?
Nie, to nie jest Magnum, to jest S W dziewięć osiem. Jedna z moich ulubionych broni.
O, fuck.
Fuck.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, punkty sobie nabiję.
Nie ma za co.
A, przeładuję.
O kurde. Jak cię zdejmą, to cię zreanimuję. Ryb headshot. <laughs> Tak w ogóle, jak widzicie, Maciek jest zaawansowany w B F-ie, a ja początkujący.
No, a teraz też, jest, teraz też jestem początkującym. No nie, w zły punkt zszedłem.
No tak, ale... Jakie ty bronie masz? Ale na P S trzy to kurde, weź, pięćdziesiąty level. O, zapierdzie... O kurde, zdechnę, zdechnę, zdechłem.
Żem zdechł. Ja też.
Ja żem... Ja się respię u tego Meow. To znaczy tak jest jego klan, to tak się nazywa. O, Meow. Nie, nie, nie bierz medyka, bo już jest dwóch.
Dobra, jestem snajperem.
Saperem. <laughs> Ja myślę, że to wygramy jako obrońcy.
Oj, ja nie wiem.
Nie no, no, dwudziestu czterech zabić.
Szajse.
Zrypali cię?
Czekaj, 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 czekaj. Nie, próbuję zdjąć kolesia.
Masz apteczkę pod nogami.
Dzięki.
Czy musisz w Battlefieldzie trzecim, żeby zreanimować, to nie musisz czekać.
Yy, nie, to jest od razu wtedy.
Aha, to spoko. Lepsze niż tu.
Tak.
Niektóre rzeczy usprawnione, niektóre zrypane, tak?
Tak.
No.
I zdjął mnie snajper.
O kurde. Coś mówiłeś?
Nie. I znów.
Cię zreanimowałem. Mhm. O, tam idę gościa, zaraz będę reanimował go, widzę. Zdechły pies, zdechły pies, ty go zjesz, ty go zjesz.
Nie, dzięki. Dobra, dalej jestem snajperem. O Jezu, ale fajna miejscowa. O shit.
Ja, a ja dalej jestem medykiem. Ej, co lepiej brać? Więcej amunicji czy tą apteczkę?
Czekaj, bo teraz tylko zdejmuję wszystkich.
Aha, to ja ci pomagam. To czekaj, na... zacząłeś już?
Tak.
Okej, także wracam po szybkim cięciu.
Eee, to i tak będę ten... Ee... Cholera, ktoś do nas strzela. Zaraz mnie zdejmie.
Ty, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
A ja jestem w tajnym miejscu.
Jesteś koło Asaulta?
<laughs> Powiedzmy.
No, no to właśnie do ciebie biegnę. Kurde, jak się tam dostałeś? Aha, to...
Jak?
Uratowałem wam dupę.
Jaki ze mnie kamper?
A ja wam dupę uratowałem.
Dziękuję.
Jej. Haha.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Haha. Fuck, co mnie zdjął? Nóż bojowy, ale ham. Uważajcie, do was biegnie. To jest dalej hardcore?
Tak.
Aha, i widzę, jesteś martwy.
Cóż. O...
Dobra, ja się respię. Możesz się u mnie respić, jest bezpiecznie.
Dobra, dawaj, ziom, dawaj, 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 dawaj. Shit. Zdjęli go. Dobra, biegnę.
Kurde. Dostanę się zaraz do was, ale raczej do ciebie. O kurde. O, fuck. Zdjęli mnie. O, dzięki ci, batonie.
Baton?
No, jakiś baton, tak? Kto mnie reanimował? Baton? Czy baton? No, baton. Zobacz sobie, trzeci od góry.
Czekaj, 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 bo mam tu gościa. Szajse.
O, fuck. Może wreszcie się u ciebie uda zrespić? Jest, tak, chyba się u ciebie zrespię. Oh yeah.
Szajse!
Jak ty tu wbiłeś?
Resp. A, aha, dobra, jeszcze nasi są żywi. Okej.
O, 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 puszczasz strefę walki. O Boże. O kurde.
Dobra, tam trzeba w końcu pobiec ten, tylko kurde, mm, cholera.
Zdjęli?
Tak, zdjęli mnie, ale myślę, że... No nie. Yy... Fuck.
Masz zamiar robić jakieś serie z Minecrafta?
Nie.
Bo ja nie. No.
Szajse.
Wow, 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 wow. Zobacz, który ja mam level. Szósty?
Zdjął mnie koleś z M dwieście czterdzieści dziewięć. Yy, który ty masz level? Yy, kurde, tak szóstym.
To u kogo się respimy?
Nie wiem, ja sobie biorę Skara i biegnę dalej.
Z Carlo.
Z noża mnie wziął.
O. Ja idę do tego T P. Coś... O kurde, opuszczasz strefę walki. Lol, spoko.
Dobra, krótkie cięcie.
Masz coś takiego, że ja mam w moim monitorze z Samsunga, że jak... Y...
Ej, nie Samsung, Samsung jest dobry.
No, tam mój kolega tak gada, to ja już się od niego przyzwyczaiłem. To ten, no, że po dwóch godzinach korzystania wyłączać się monitor i musisz włączyć dla oszczędzania energii, bo ja coś takiego mam.
Eee, nie miałem, tak?
Ja coś takiego mam.
Lol.
Jest zabicie wroga! <laughs> Haha, Z R K M A.
Yeah! Zabicie wroga! Po śmierci!
Asysta czy...
Nie, zabicie wroga, zabicie wroga.
O kurde, ale miał fajną broń.
Ryb, automatyczny Glock.
Dobra, bo my przegramy ten mecz.
Oj tam, a chyba.
Jezu, dobra, ja w ogóle nie wiem, gdzie są wrogowie. Mm.
Jak coś resp się u tego T P S P za.
Właśnie mam zamiar.
Bo u niego jest właśnie camp spot. To dość dobre, aha, ha, ha, ha. O, mechaniczek. Ryb, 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 parkour, je, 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 je.
Szajse. Nie zgadzam się na takie traktowanie. No jak?
Kurwa.
Ogarnij się. Bądź sobą.
Bądź ogarnięty, ogarnij się.
Zrobiłem nawet dzwonek, haha.
No wiem, wiem. Ale bongosy wymiatają.
No.
Ja oglądałem ten odcinek, to było o padach, co nie?
Aha.
No, jeśli macie swoje... Zapomnijcie o swoim Guitar Hero. Teraz nadchodzą bębny, bongosy, kurwa. O, mój zestaw. Uuu, fucking, zdjęli cię też?
Ej, e, durne pytanie. E, wysad- e, jest punkt wysadzony, okej. Okay. Tak, zdjęli mnie. Mm, teraz ogólnie gram mechanikiem, ponieważ e, no chcę jakoś wyperswadować przejście tutaj.
Mm. Kurde, jak zaczynałem grać na kompie w B F A, Bad Company, to... Uuu, fuck, co tu się... To coś się... Do, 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 do. B, b, b.
Opanuj emocje, chłopie.
Ogarnij życie, ogarze.
Miał.
Nie żyjesz?
Nie, taki, taki nick ma koleś, znaczy taką ten motto klanu, o tak. Szajse.
O kurde. Nawet widzę, kto cię zdjął i ja go zaraz zdejmę, albo nie, o nim jest. Jest drużynowa asysta przy zabiciu wroga, haha.
Hell yeah. A szczerze, ja bym wolał, żeby ten mecz się skończył, ponieważ... O, no Jezu, nudy, no bo tak, wysadziliśmy dopiero jeden punkt, a tak to się będzie ciągnąć. Szajse.
O, zabiłem wroga, a wróg zabił mnie, a tak to ciebie... E, headshot i zemsta. Haha.
No, ja biorę ponownie zwiat. W końcu sobie innymi klasami pogram.
Respię się u ciebie, mogę? Masz tam... O, dzięki! Dzięki ci Boże! Macieju Boży dar.
Wiesz, to nie byłem ja.
Mm. Kurde, właśnie nie dokończyłem. Jak zaczynałem grać w tego B F A, to mi się myliło, bo spadochron w B F ie dwa jest pod dziewiątką, a tutaj jest pod spacją. I ciągle, kurde, się zabijałem. Jak skakałem skądś. Chciałem robić le parkour.
A ja nigdy w B F A dwa ten nie grałem, haha.
Ja tam miałem mało.
Dobra, kto tutaj daje dymne? Jaki debil tutaj dał dymny?
Granatnik? Pewnie.
Ale w sumie to dobrze, ale nie no, nie no, do dupy. Łapię apteczkę, au kurde, au kurde, zdjęli cię, kurde, nie. Wow.
Szajs.
Chodź, masz apteczkę.
Dzięki.
Poczekam, aż on zdechnie i dopiero potem podejdę i go. Albo co mi tam? Masz! Wiesz jaką klasą... O, wow, wow, wow.
Ojej, ojej. Ojej, o kurna.
Wiesz jaką klasą nie da się grać na multi w Modern Warfare trzy?
No.
Y, tym, jak on ma, snajperem. Tam jest taka nawalanka. O, jest, odblokowałem celownik na medyczku.
No wiesz, ludzie normalnie snajperem grają.
No, tylko tam to się nie da, kurde, tam...
Twój zespół przegrał i tą chyba przegraną będziemy kończyć odcinek, czy nie?
No, niestety. No nie wiem, no, jak chcesz, możemy jeszcze, ja chcę potestować trochę celownik.
Ja no sobie, bo ja ogólnie, no tak, mam o, ogólne plany. No jak widzicie, następna mapa jest Puerto Rico. Słuchajcie, to był ogólnie czwarty odcinek.
O, moja ulubiona.
Myślę, że te, też także taki próbny troszeczkę. No bo ja ciągle ogarniam z tymi let's playami, ogólnie ze swoim kompem, ale myślę, że później będzie dobrze.
No.
No, to co? <laughs> Z wami żegnam się ja, Igor.
Także komentujcie.
I tak jak mówił Igor, dokończ.
Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!
Narka.